Czy nowa firma deweloperska może otrzymać kredyt? Czy to jest zarezerwowane tylko dla firm, które już są z długim stażem? Jeżeli by tak było, czy wtedy by powstawały nowe firmy deweloperskie? Czy one by się tak fajnie rozwijały? Cześć, ja nazywam się Michał Kiereś i razem z braćmi prowadzę ten kanał tutaj, który widzisz, a także bloga rozsądni bracia kropka p l, na którym dzielimy się naszą wiedzą głównie z deweloperki, ale także z inwestowania w nieruchomości i ogólnie pojętego biznesu. I dzisiaj chciałem Ci powiedzieć o tym, o takiej rzeczy, którą bardzo często słyszymy, bardzo często do nas osoby o tym piszą, różne, które chcą zacząć swoją przygodę z deweloperką i się boją, czy ich firma, ich nowa spółka dostanie kredyt deweloperski, inwestycyjny na pierwszą inwestycję deweloperską, którą chcą wykonać. I mówią, że doradcy kredytowi mówią, że no niestety to się nie uda, bo musisz mieć minimum dwa lata firmę, firma musi osiągać, wiesz, mieć wyniki, ty musisz mieć mega doświadczenie. Ale słuchaj, czy to jest prawda? Powiem Ci, jak to jest tak naprawdę. Po pierwsze, nie ma problemu, znaczy nie ma problemu. Wiadomo, że w firmie, która już istnieje na rynku kilka lat, ma wyrobioną renomę, ma markę, yy, osiąga dobre wyniki finansowe, będzie dużo łatwiej i prościej i na lepszych warunkach uzyskać finansowanie bankowe niż w firmie, która dopiero startuje. To jest zrozumiałe. Ty sam chyba wolałbyś współpracować już z firmą, która jest, coś osiągnęła na rynku, niż dopiero zaczyna i miałbyś poświęcić, powierzyć jej swoje pieniądze. Banki mają dokładnie to samo, ale zobacz, co jest dalej. Kredyty deweloperskie są bardzo fajne dla banku, bo po pierwsze, tam przeważnie przewijają się większe kwoty, nie tak jak w kredytach konsumenckich, gdzie jest kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych. W deweloperce idzie to w setki tysięcy złotych i sama prowizja od przyznania takiego kredytu to jest kilka, kilkanaście albo kilkadziesiąt tysięcy złotych, na których bank zarabia od razu. Druga rzecz jest taka, że te kredyty są krótkoterminowe, rok, dwa, góra trzy i one są już spłacane i są do banku spłacane też na bieżąco, bo najczęściej korzystamy wtedy z rachunku otwartego, powierniczego otwartego i bank na bieżąco ma te wpływy z powrotem i może tą kasę już pożyczać następnemu deweloperowi. To jest druga rzecz. No i trzecia rzecz jest taka, trzecia czy kolejna, jest taka, że po prostu banki te kredyty lubią. I teraz jeszcze zauważ jedną rzecz, że w Polsce jest bardzo dużo banków. Jeżeli pójdziesz do pierwszego banku i oni ci powiedzą, no nie, tutaj wie pan, musi pan mieć firmę minimum, minimum dwa lata, wtedy możemy porozmawiać. Do kolejnego banku pójdziesz i usłyszysz, no minimum rok firma i musi mieć milionowe dochody, żeby otrzymać ten kredyt deweloperski i się wtedy zniechęcasz, no to niestety, wiesz, No to też to tak działa. Natomiast w Polsce samych banków spółdzielczych jest ponad pięćset pięćdziesiąt. Wyobrażasz sobie? pięćset pięćdziesiąt samych banków spółdzielczych. Dolicz do tego banki komercyjne. To jest setki banków, do których możesz uderzyć ze swoim biznesplanem. I teraz powiesz, no tak, ale przecież moja firma nie ma dochodów, to skąd mam mieć zdolność kredytową? A czy wiesz, że firmy są zupełnie inaczej w banku, zdolności kredytowe firm są zupełnie inaczej postrzegane niż osób fizycznych? Czy wiesz, że jak masz firmę, to możesz iść z firmą, która dopiero co powstała, zrobić biznesplan i na podstawie biznesplanu dostaniesz, firma ma zdolność kredytową. Na podstawie tego biznesplanu bank zobaczy, czy ty spłacisz ten kredyt, bo dla banku najważniejsze jest to, żebyś udzielić ci ten kredyt, ale żebyś ty go później spłacił. Jeżeli dasz radę przekonać bank do swojej osoby przede wszystkim, następnie do swojego pomysłu, będziesz miał biznesplan odpowiednio zrobiony profesjonalnie, ubierzesz się do banku odpowiednio, to jest mega ważne, słuchaj. Nie możesz iść do banku ubrany tak, jak ja teraz jestem ubrany. Garnitur to jest podstawa, najlepiej biała koszula, niebieska. Musisz się naprawdę, wiesz, zrobić dobre wrażenie. Jak masz dobry samochód albo możesz pożyczyć od znajomego dobry samochód, to podejdź do banku i stań pod oknem, żeby widzieli, że przyjechałeś, że ty tak naprawdę tych pieniędzy nie potrzebujesz. To są drobne rzeczy, ale niezwykle ważne. Kolejna rzecz jest taka, że przy pierwszym kredycie może być tak, że z banku powiedzą: ok, panie deweloperze, chętnie udzielimy panu tego kredytu, ale chcemy od pana wkład własny wyższy. Nie na przykład dwadzieścia procent, ale pięćdziesiąt procent. Też się tak może zdarzyć, ale zrozum, że oni ciebie nie znają i spróbuj pierwszy kredyt w ten sposób może przeprocesować, że będziesz miał wyższy wkład własny, albo większe zabezpieczenia jakieś, albo ty sam osobiście poręczysz. To są zrozumiałe rzeczy. Przy pierwszym kredycie będzie na pewno trudniej niż przy kolejnych. Natomiast nie jest prawdą, że firmy deweloperskie nie mogą otrzymać nowe firmy deweloperskie kredytu. I powiem Ci mało tego, wiem, że absolwenci naszych szkoleń deweloperskich, które prowadzimy, otrzymują kredyty deweloperskie i to przy wkładach własnych około trzydzieści procent. I to jest do zrobienia. Jest kilka tych elementów ważnych, składowych, które muszą się składać. Biznesplan też nie może być zbyt hurra optymistyczny i naprawdę to jest do zrobienia. Jeżeli ktoś Ci mówi, że deweloper początkujący nie może dostać kredytu, to nie wierz w to, bo po prostu znaczy to, że ta osoba albo się nigdy nie starała o taki kredyt, albo nie dostała go, jak poszła do jednego, dwóch, trzech banków i tyle, i dlatego ma takie przekonania. My bardzo często bierzemy kredyty na nowe firmy, na nowe spółki i po prostu na nich budujemy i działamy. I teraz, jeżeli zainteresował Cię ten temat, chciałbyś poszerzać swoją wiedzę bezpłatnie na tym kanale, to zasubskrybuj tutaj i obejrzyj koniecznie tą playlistę o tym, jak zostać deweloperem. Do usłyszenia.